Drugi tom z serii komiksowej Black Hammer, czyli Czarny Młot, do scenariusza Jeffa Lemire'a, nosi tytuł The Event, po polsku Wydarzenie, i został wydany w 2017 roku. Obejmuje odcinki od 7 do 13. Dwa pierwsze tomy tworzą razem ten pierwszy tom zbiorczy, Library Edition, wydany przez Dark Horse Comics. Z góry uprzedzam, że tym razem nie może obejść się bez spoilerów. Będę musiał mówić o wydarzeniach, które rzucają, przynajmniej częściowo, światło na tajemnicę, z którą mieliśmy do czynienia w pierwszym tomie. A że jest to thriller, przynajmniej w pewnym sensie, proponuję słuchać dalej wyłącznie tym, którzy już lekturę tego drugiego tomu mają za sobą. W przeciwnym razie mogę popsuć komuś przyjemność związaną z czytaniem. Z drugiej strony, jeżeli ktoś liczył na to, że wyjaśni się tu główna zagadka związana z przyczynami, dla których nasi bohaterowie zostali uwięzieni na tajemniczej farmie, to oczywiście nic takiego tu nie nastąpi, bo seria liczy 4 tomy i wyjaśnienia zagadki możemy oczekiwać dopiero w tomie 4. Tu jedynie intryga ulega stopniowemu zagęszczeniu. Poznajemy Starlocka, który był swoistym mózgiem grupy superbohaterów, którzy są bohaterami tej opowieści i który obdarowuje cudowną mocą głównego z nich, Black Hammera. Widzimy też, że to cios młotem, przypominającym ten, którym posługuje się marvelowski Thor, w atakującego miasto antyboga wywołał eksplozję, która spowodowała, że grupa wylądowała na farmie w Rockwood. A także oglądamy, jak Black Hammer nie mógł pogodzić się z uwięzieniem i chcąc przebić się do swojej rodziny, która pozostała w prawdziwym świecie, ginie śmiercią tragiczną po kontakcie z niewidzialną zaporą. Wydaje się, że Black Hammer jest archetypem superbohatera, skłonnego do poświęcenia życia dla dobra ludzkości, ale jednocześnie takiego, który usiłuje ukryć swą tożsamość, jest rozdarty między obowiązkiem obrony świata oraz życiem rodzinnym. Jego córka Lucy odkrywa, że książki w lokalnej bibliotece są puste, co sugeruje, że miasteczko, przy którym mieszkają, jest tylko pewnego rodzaju makietą, stworzoną nie wiadomo w jakim celu. Podobnie ocenia żyjących tu ludzi, którzy wydają się tylko czymś w rodzaju robotów. Wspomina również, jak po zniknięciu swego ojca dotarła do jego tajnego laboratorium, ale pomimo jego polecenia postanowiła go nie niszczyć, przekonana, że Black Hammer dalej żyje i potrzebuje pomocy.
Barbalien podejmuje kolejną nieudaną próbę zbliżenia do mężczyzny, w którym jest zakochany, tym razem miejscowego księdza, co kończy się kłótnią. Widzimy również sceny z jego przeszłości, gdy próbował być policjantem w Spiral City, ale mimo zawodowych osiągnięć był szykanowany z powodu swego homoseksualizmu. Dlatego zamierzał opuścić ziemię, gdy doszło do tytułowego incydentu. Dostrzegając pewnego rodzaju schemat w tych przeplatających się ze sobą, pozornie różnych opowieściach o kolejnych superbohaterach, wszyscy oni są ukazani jako przytłoczeni obowiązkiem, który na nich nałożono. Każdy pragnie się z tego obowiązku wyrwać, czuje się niezrozumiany, musi udawać kogoś, odgrywać swą rolę, jest tym faktem zmęczony. Black Hammer chce wreszcie skupić się na swojej rodzinie. Barbalien czuje się wyobcowany z powodu swojej seksualności. Golden Gail wychowuje sobie grupę pomocnic, by móc wycofać się i zacząć żyć normalnym życiem. Wyznaje miłość arcyzłoczyńcy, z którym wcześniej walczyła o pseudonimie Sherlock Frankenstein, ale ich romans zostaje brutalnie przerwany. Porzucić superbohaterowanie zamierza również Abe Slam, aczkolwiek on przede wszystkim z powodu postępującego wieku. Abe jest typem superbohatera w stylu Batmana. Nie ma tak naprawdę żadnych cudownych mocy. Jego siła wynika z siły mięśni wyćwiczonych na siłowni oraz determinacji. Chętnie przywdziewa kostium i zawsze gotowy jest stanąć do walki ze złem, nawet jeżeli nie zawsze kończy się to dla niego dobrze. Z czasem jednak jest mu coraz trudniej i podejmuje wreszcie decyzję, że nie jest w stanie robić tego dłużej. Pojawiają się też dwie postacie spośród szóstki, które wydają się wiedzieć coś na temat całego wydarzenia, ale ukrywają prawdę przed pozostałymi, chociaż najwyraźniej ich wiedza różni się od siebie. Pułkownik Weird prawdopodobnie ma zdolność widzenia przyszłości, co czyni z niego postać w jakimś stopniu tragiczną. Z jakichś powodów jest zmuszony uniemożliwić swemu przyjacielowi, robotowi Tokiwoki, komunikację z resztą świata i z tego powodu niszczy go. Drugą podejrzaną osobą jest Madame Dragonfly, aczkolwiek ona wydaje się w bardziej wyraźny sposób czarnym charakterem tej opowieści. Wciąż posiada swe nadnaturalne umiejętności i robi wszystko, by jakiekolwiek tajemnice nie wyszły na jaw, bez wahania posuwając się do morderstwa. Gdy Abe'owi zaczyna zagrażać policjant i były mąż jego kochanki, zabija go, a następnie wyciąga podejrzanego o zabójstwo Abe'a z aresztu. Na główną postać całej opowieści wyrasta Lucy. Jest to również najbardziej dynamiczna z występujących tu postaci. Pragnie poznać prawdę bez względu na cenę. Jest dziennikarką z profesji i temperamentu. W ostatniej scenie podnosi młot swego ojca, sama przemieniając się w Black Hammera.
Pozostali bohaterowie w moim odczuciu są archetypami pewnych postaw życiowych, w których są jednak uwięzieni i nie są w stanie się z tych postaw wyrwać. Na przykład Gail jest stale niezadowolona z życia i pogrążona w depresji. Barbalien czuje się niezrozumiany i samotny. Abe godzi się z własną starością i śmiertelnością i próbuje zachowywać się honorowo, bez względu na to, co się dzieje. Podobnie jak w tomie pierwszym, opowieść ma charakter otwarty, to znaczy mnogość pojawiających się tu tropów powoduje, że każdy może wypełnić luki swymi własnymi interpretacjami. Historia jest bowiem co prawda fantastyczna, ale ukazuje bardzo typowo ludzkie lęki i pragnienia. Na przykład w osobie Lucy dostrzec można dylemat związany z odejściem kogoś bliskiego. Świat pragnie, by bohaterka zapomniała o swym zmarłym ojcu i zaczęła żyć własnym życiem, ale ona nie potrafi tego zrobić. Nie tylko podąża za nim, ale ostatecznie staje się nim. Wiele interpretacji kręci się tu wokół umierania. Farma sprawia wrażenie miejsca, do którego trafia się po śmierci, lecz nie jest ani rajem, ani piekłem. Jest raczej miejscem, w którym trwa dalsze zmaganie z problemami tego świata. Być może jest czyśćcem, co jest w pewnym momencie sugerowane, a celem bohaterów jest zrozumienie swego życia, pogodzenie się z istotnymi rzeczami, takimi jak utrata bliskiej osoby. W dwóch odcinkach, 9 i 12, w roli rysownika Deana Ormstona zastępuje David Rubin. Jak zwykle w takich wypadkach następuje swego rodzaju zgrzyt, zwłaszcza że Rubin posługuje się zupełnie inną, kreskówkową stylistyką, która sama w sobie nie jest zła, ale zwyczajnie nie pasuje do klimatu tej opowieści, który stworzyły wcześniejsze odcinki. Tonacja komiksu z poważnej i w pewnym stopniu ascetycznej, zmuszającej do zadumy, zmienia się w coś, co powoduje, że nie jesteśmy pewni, czy nie mamy przypadkiem traktować tego, co się rozgrywa, z przymrużeniem oka.